Witajcie, moi drodzy, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi niezmiernie miło móc gościć Was na kanale Flavour Design. Dzisiaj musimy sobie porozmawiać o czymś ważnym, serio, bo ja chyba znalazłem etui ostateczne, etui kompletne, ESR Armor Kickstand Case. Mówię etui, choć naprawdę jest to zestaw do kompleksowej ochrony waszego smartfona. I jest tylko jeden problem, bardzo malutki szkopuł, to niestety dosyć mała na chwilę obecną. Mam nadzieję, że będzie rozszerzana kompatybilność tego case'u, mianowicie w tej chwili możemy go dostać do Samsungów serii Galaxy S i najnowszych iPhone'ów. Natomiast ja osobiście liczę, że naprawdę urośnie nam kompatybilność, ponieważ jest to świetne etui, świetny zestaw i już zachęcam Was do tego, żebyście razem ze mną zajrzeli do środka, bo jest się czemu przyjrzeć. Mówię zestaw, ponieważ nie jest tutaj tylko etui. Etui jest być może najistotniejsze i na pozór nie wyróżnia się niczym szczególnym, ale zaraz do tego dojdziemy. Natomiast tutaj mamy jeszcze jedną kopertę w środku i bynajmniej nie jest tam list od ESR do użytkowników. Mamy tutaj jeszcze parę gadżetów. Pierwszy z nich to druga ramka. Tak, ponieważ to etui, chociaż wydaje się, jakby było jedną bryłą, to tutaj wewnątrz mamy ramkę dodatkową. To jest etui hybrydowe, etui, które często określamy mianem pokrowców 360, czyli takich, które mogą okalać nam telefon z każdej strony. Mogą, ponieważ standardowo ta ramka wzmacniająca odporność, podnosząca walory ochronne tego etui, ta, która jest założona pierwotnie po wyjęciu z pudełka, jest pozbawiona protektora na ekran, ale w zestawie dostajemy drugą, która protektor już ma. Więc jeżeli wolicie tego typu rozwiązania, które Wam szczelnie, poniekąd szczelnie oczywiście, zamykają telefon w tego typu pokrowcu, niż szkła hartowane, no to jest tu dla Was właśnie tego typu alternatywa. Możecie używać tego na przykład plus szkła na ekran, bądź tego i już nic więcej nie potrzebujecie. Ale to nie wszystko, ponieważ tutaj jeszcze jest zakopany taki mały drobiazg, mianowicie kamringi. Ochrona obiektywów waszego aparatu. Bardzo fajny gadżet, ponieważ etui rzadko chroni aparat. Są takie, które rzeczywiście mają zamykaną jakąś formę klapki, czy zamykanej, czy przesuwanej, która będzie nam ten aparat, obiektywy aparatu chronić. Jednak to ma swoich zwolenników, ma swoich przeciwników. Ja też nie wszystko w tych pokrowcach lubię. Zdecydowanie wolę właśnie tego typu rozwiązanie. W tym materiale nie będziemy tego zakładać, ponieważ ja dopiero co dokładnie ten produkt zakładałem, tylko w zestawie ze szkłami od ESR i dokładnie te właśnie kamringi tutaj, na tym oto egzemplarzu S24 Ultra spoczywają. To są dokładnie one. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak je założyć, to zachęcam do obejrzenia jednego z poprzednich naszych materiałów.
Tam produkt od ESR, który jest kompletem dwóch szkieł oraz właśnie takiego zestawu nakładek na obiektywy zakładam i pokazuję Wam, jak to wszystko wygląda. Tutaj skupimy się na samym pokrowcu. A samo etui prezentuje w zasadzie sobą wszystko, co ja lubię i cenię w pokrowcach i czego w pokrowcach szukam. Bardzo fajne wykonanie, naprawdę ładne materiały, dobra funkcjonalność, wyjątkowy wręcz poziom ochrony z tego typu konstrukcją, właśnie kiedy mamy już rameczkę, w którą wkładamy sobie najpierw telefon. To jest nasza pierwsza jakby izolacja już od świata zewnętrznego. Ramka wykonana jest z poliwęglanu, ale nie takiego sztywnego bardzo. To tworzywo jest specyficzne. Ono ma już samo w sobie pewną elastyczność, którą zdecydowanie czuć. Pokazywałem Wam, recenzowałem masę podobnych konstrukcji i przeważnie ta ramka jest bardzo sztywna. To zawsze mnie troszkę zastanawiało, bo z jednej strony to nie pracuje i nie powinno w żaden sposób wpływać bezpośrednio na obudowę, ale z drugiej strony dlaczego temu już nie dać odrobinkę elastyczności, tak żeby i lepiej się układało na samym telefonie i już miało swoje własne właściwości ochronne, a nie przenosiło tylko cały impact potencjalnego uderzenia bezpośrednio na obudowę. Oczywiście to nie jest tak z tym przenoszeniem siły uderzenia 1 do 1, no bo jeśli z zewnątrz mamy obwolutę, nazwijmy to, z elastycznego materiału, no to owa obwoluta będzie tak naprawdę przejmować na siebie większość siły. Natomiast podoba mi się to, że to nie jest takie właśnie bardzo takie plastikowo sztywne, tylko jest tutaj wyczuwalna pewnego rodzaju elastyczność, która moim zdaniem jest tutaj przeze mnie bardzo, bardzo mile widziana. I jak widzicie, ową ramkę wsuwamy po prostu w resztę całego tego korpusu. Dociskamy sobie to wszystko dokładnie, ponieważ to musi się ułożyć za pierwszym razem. Jeśli już się ułoży, pospina wszystko odpowiednio, będzie trzymać się doskonale. Cała wyspa aparatów nie jest szczególnie chroniona przez samo etui, ale tak jak wspomniałem, w zestawie są owe camringi, owe nakładki na obiektywy, one załatwiają sprawę i dzięki temu, że ESR dołącza owe właśnie nakładki, to może wypłaszczyć w zasadzie tutaj tą powierzchnię. Nie tworzy się tu duży rant. On jest, ale jest naprawdę minimalny i to troszkę poprawia, myślę, komfort i ergonomię najzwyczajniej w świecie. To po prostu nic nam nie wystaje. Ale wystaje nam jedna rzecz tutaj. Jeśli się przyjrzycie, mamy tutaj mały gadżecik, mianowicie kickstand, podpórkę, nóżkę. Możemy sobie ją wysunąć. Bardzo miły gadżet, który ja bardzo też doceniam w pokrowcach, ponieważ, no, nie wiem, chyba każdemu z nas czasem zdarza się chęć bądź potrzeba postawienia sobie telefonu przed sobą i bez użycia rąk móc dalej na przykład prowadzić rozmowę, oglądać sobie coś.
i wygodnie robić inne rzeczy, a telefon spoczywa sobie w bezpiecznym miejscu. To jest stosunkowo stabilne. Oczywiście, no jeżeli ja potrącę, to się wywróci, ale żeby było śmieszniej, <laughs> jest duża szansa, że wywróci się tak naprawdę i po prostu przewróci się na bok, jak widzicie. A w tej pozycji jest już naprawdę super stabilnie. Tutaj możemy sobie tym pomachać, pomajtać, nic się nie dzieje. Z pozycji pionowej rzeczywiście przewrócić jest stosunkowo łatwo, ale jak widzicie, on wtedy po prostu przewróci się na bok i nic więcej się nie wydarzy. A z drugiej strony jest tak dobrze chroniony. Tu naprawdę w tym momencie mamy porządne nabudowanie z każdej strony, więc ten telefon może sobie wylecieć nam śmiało z rąk na twardą powierzchnię. Wydaje mi się, że z metr półtora to jest rzecz, która w ogóle nie zrobi wrażenia na tym pokrowcu. Nie chcę wam obiecywać teraz zupełnie z kapelusza informacji typu, że możecie to zrzucić z trzeciego piętra <laughs> i wszystko będzie w porządku. Zachowajmy zdrowy rozsądek, natomiast etui jest po prostu świetnie, świetnie wykonane. Ja w tym momencie założyłem ramkę bez protektora na ekran, ponieważ tutaj jest już tafla szkła hartowanego, którą właśnie też zakładałem w jednym z poprzednich filmów. Dlatego troszkę to potrafi się niejednokrotnie gryźć. Wydaje mi się, że właśnie to jest bardzo fajny krok, bardzo fajny gest od ESR, że pozwala po prostu użytkownikom wybrać, czy chcemy mieć ramkę właśnie tego typu. Zdejmijmy sobie protektory, pokażę Wam, jak to wygląda. Ramkę, która warstwą, jak widzicie tutaj po prostu poliwęglanu wybarwionego, bardzo cieniutkiego, ale odpornego na zarysowania, to jest fajny materiał, będzie nam chronić wyświetlacz, czy wolimy założyć sobie szkło hartowane i tylko tą otwartą ramkę, która po prostu wzmacnia nam całą konstrukcję. Oba rozwiązania są w porządku i wydaje mi się, że jeżeli zdecydujecie się na taki zestaw, warto zacząć od tej ramki i jeszcze nie zakładać szkła, ponieważ to jest całkiem mocne, ale to jest tylko tworzywo sztuczne, a nie hartowane szkło. Czyli to porysujemy wszystkim w zasadzie, tak? Jeżeli się bardzo postaramy, to tworzywo porysujemy innym tworzywem. Nożem przetniemy to, czy jakimś ostrym metalem. To nie jest szkło. Jeszcze raz powtarzam, to jest elastyczne. Natomiast doskonale przenosi oczywiście dotyk, to się ładnie układa na ekranie i wszystko jest w porządku. Mamy tutaj jeszcze w tym miejscu, widzicie taką naklejeczkę. Ona oznacza, że pod nią jest po prostu fragment warstwy, która pomaga w pracy czytnika linii papilarnych. Z Samsungami od dawna jest ten problem, że nawet z niektórymi szkłami potrafią się pogryźć, a poliwęglanów nie lubią. Dlatego tutaj mamy zmienioną fakturę. Nie będę tego w tej chwili odklejał, ponieważ taka delikatnie absorpcyjna, trochę klejąca jest ta część, dlatego zostawmy ją w spokoju, a porozmawiajmy sobie za to chwilkę jeszcze o samym etui. Jak to wygląda, jak to się prezentuje. Przyciski chodzą naprawdę nieźle. Biorąc pod uwagę, ile tutaj materiałów jest naładowane dookoła, no to chapeau bas tak naprawdę. Jest dobrze, są bardzo fajnie wyczuwalne pod palcem I kliknięcie jest również wyczuwalne. Dostęp do złącza ładowania za zaślepką. Dostęp do rysika w wersji na przykład Galaxy S24 Ultra, tak jak w tym przypadku, jak najbardziej jest dostępny i wygodny. Rogi są nabudowane naprawdę potężnie, czyli te części telefonu, którymi telefon po prostu rąbnie o ziemię prawdopodobnie, jeżeli nam upadnie. To tutaj mamy, jak widzicie, z każdej strony naprawdę taki solidny zderzak, a całość, koniec końców, pomimo że jest potężne, pomimo że jest duże, całkiem nieźle leży w dłoni. To jest duży telefon ogólnie rzecz biorąc, więc wiadomo, jeżeli macie małe ręce bądź panie z drobniejszymi dłońmi, no to pewnie w ogóle Galaxy S24 Ultra może być chwilami dla takich osób niewygodny, no bo po prostu ciężko sięgnąć kciukiem na drugą stronę ekranu, chociażby ja już szczerze powiedziawszy z S24 miałbym delikatny problem, osobiście używam nieco mniejszego urządzenia. Ale to temat na zupełnie inną historię, kwestia ergonomii i dopasowania tak naprawdę smartfonów do użytkowania jedną dłonią. My rozmawiamy teraz o ESR Armor Kickstand i to etui, tak jak powiedziałem, ja jestem naprawdę zauroczony jakością, poziomem ochrony, wykonania i kompletnością zestawu, jaki tutaj dostajemy, bo właśnie jeszcze raz podkreślę, nie tylko etui, ale również osłony na aparaty bardzo wysokiej jakości ze szkła. Tutaj nie ma już tworzywa, tutaj jest szkło hartowane, które osłania nam bezpośrednio obiektyw. Szkło o bardzo dobrej jakości, nie wpływające negatywnie na zdjęcia, które będziecie robić, także śmiało, warto to założyć, nie ma lepszej ochrony, jeżeli chodzi o aparaty. A na koniec wszystko jeszcze wygląda moim zdaniem naprawdę estetycznie. To etui występuje w dwóch wariantach kolorystycznych. Ja Wam pokazuję taki w pełni transparentny. No może nie w pełni, ponieważ tak jak widzieliście, ta ramka, ona brzegi ma takie mleczne, więc tutaj też nam się to troszkę przebija poprzez ten transparentny korpus, który jest z zewnątrz. Natomiast występuje jeszcze wersja, gdzie ramki wszystkie w ogóle dookoła są czarne. Tył przezroczysty, ramka czarna, więc jeżeli wolelibyście taki efekt, to również jest to dostępne w takim wariancie. Natomiast niezależnie od tego, który wariant wybierzecie, jestem absolutnie pewien, będziecie super zadowoleni z tego produktu, bo ja po prostu nie widzę wad. Właściwie jedyna rzecz, jaka może tutaj by się jeszcze przydała, to MagSafe. Gdyby tu jeszcze był magnes pozwalający na korzystanie ze wszystkich akcesoriów MagSafe'owych, to ja już w ogóle byłbym zachwycony i pisałbym petycję do ESR, żeby to zrobili również do mojego telefonu. Natomiast tak czy inaczej, moim zdaniem mamy do czynienia tutaj z jednym z najciekawszych etui, jakiej w tej chwili ja widzę w naszej ofercie do, tak jak powiedziałem, Samsungów Galaxy S24 i nowych iPhone'ów. I też pozostaje mi tylko liczyć na to, że ta kompatybilność będzie rosła, ponieważ etui jest po prostu absolutnie fenomenalne i mam nadzieję, że udało mi się Was nim zainteresować. A teraz dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.